Jesteś wykonawcą? Budujesz lub remontujesz z produktów Rigips i Weber? Wiemy, że znasz się na swojej robocie. W programie Liga Ekspertów zyskujesz już od fundamentów. Wykorzystujesz jastrychy i wylewki samopoziomujące? Montujesz płyty w systemach suchej zabudowy? Wykonujesz hydroizolację łazienki i układasz płytki? Aplikujesz gładzie mechanicznie lub ręcznie? Czy ocieplasz budynek? Działasz kompleksowo i systemowo. Dołącz do programu Liga Ekspertów. Zgłaszaj zakupy produktów Rigips i Weber, zyskaj więcej punktów i zdobywaj atrakcyjne nagrody. W katalogu nagród Ligi Ekspertów każdy znajdzie coś dla siebie. Ubrania robocze, narzędzia do pracy, pomysły na prezent dla najbliższych. Punkty zebrane w programie wymienisz też na pieniądze dzięki specjalnej karcie Visa. Uczestnicy programu otrzymają jako pierwsi informacje o promocjach, szkoleniach oraz nowe produkty do testów. Brzmi atrakcyjnie? Zarejestruj się i odbierz bonus 500 punktów na start. Zainstaluj aplikację Liga Ekspertów. Szybko dodasz faktury z dowolnego miejsca, ze sklepu, budowy, domu, bez konieczności zbierania opakowań lub naklejek, które trzeba wysłać pocztą. Dołącz do programu ligaekspertów.pl.